Tradycyjnie 31 grudnia, godzina 12, pracownicy Spółdzielni Usług Wysokościowych Świetlik, w późniejszej nazwie Gdańsk, spotykają się i haratają w gałę, tak od 1984 z jedną przerwą na COVID. Kochamy piłkę nożną, pasjonujemy się sportem. Jesteśmy tutaj, bo za sobą mocno tęsknimy, stanowimy wspólnotę. Mecz dzisiejszy sylwestrowy poświęcamy jak zawsze pamięci Arama Rybickiego i Macieja Płażyńskiego. Jest z nami poseł Jerzy Borowczak, jest prezydent Jacek Karnowski, jest wielu przyjaciół, jest wielu pracowników, którzy w latach 80. ciężko pracowali na wysokościach, ale też działali w opozycji demokratycznej, walcząc tak z komuną, bo to mamy już we krwi. Wybieramy się przed meczem. Kiedyś to byli młodzi starzy, umysłowi kontra fizyczni i tak dalej, kawalerowie kontra żonaci. Dzisiaj wybieramy się na dwa składy tuż przed meczem i tak się po prostu spotykamy, żeby dobrze bawić.